Człowiek ma dwa życia. To drugie zaczyna się wtedy, kiedy sobie uświadomi, że tak naprawdę ma tylko jedno.
Nie chcę cię stracić.
Nie stracisz. Nie stracisz.
Obiecuję, że nigdy i przenigdy nie będę taką okropną teściową jak z dowcipów. Nigdy. <laughs>
Kocham cię.
Ja ciebie też kocham.
Liczę te nieprzespane noce. Że cię bardzo kocham i cieszę się, że będziemy w końcu mieszkać razem. Tej właściwej osoby. Czy mam prosić cię na kolanach?
Wiesz, no nie wiem, możesz spróbować, jak chcesz.
Młode ptaki wylatują z gniazd rodzinnych. Chciałbym, żebyś do mnie mówił dziadku.
Panie Lucjanie, to dla mnie zaszczyt.
I trochę się boję, bo to będzie bardzo, bardzo, bardzo duża zmiana w moim życiu. Ale dobrze, dobrze, raz się żyje.
Ja Franka bardzo lubię i bardzo wam kibicuję. Tylko myślę, że jeżeli młodzi ludzie się szanują i kochają, to jednak...
Powinni się pobrać, tak jest.
Natalko, dla mnie małżeństwo jest czymś bardzo ważnym. Już tyle lat jesteśmy w nim z Lucjanem. Dla mnie w życiu małżeństwo przyniosło to, co najlepsze. Spełnienie, bezpieczeństwo, taką stałą, szczęśliwą miłość, prawda? Chciałabym dla ciebie też takiego szczęśliwego związku. A muszę ci powiedzieć, że małżeństwo dobre to jest jak dobra polisa ubezpieczeniowa. Chroni przed całym światem.